Kolejny dzień i kolejny odcinek. Tym razem zmiany na kanale. Zmiany na kanale polegają na tym, że kupiłem telefon, który powinien nagrywać dosyć dobrze i nie zacinać się już w cztery K, więc wszystko powinno być ok. No i będę testował. Dopóki jeszcze nie rusza ta finalna budowa, to przetestuję różne metody nagrywania. Teraz jestem na telefonie, plus do tego oryginalny, wbudowany mikrofon. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jaki jest plan na dzisiaj? No właśnie, bo od tego trzeba zacząć. Dużo nie zrobię, ale powoli do przodu. Włączyłem sobie szeroki kąt, żeby wam trochę lepiej zobrazować, jak idą postępy w garażu. No niewiele się działo. Ten tydzień to był tydzień na pracę inżynierską, natomiast no bus już <laughs> powinien wjechać. I to jest najważniejsza dzisiejsza rzecz do sprawdzenia. Czy bus dzisiaj tutaj wejdzie finalnie, bo mam pewne obawy związane z tą bramą. A właściwie to mam pewne obawy dzięki jednemu komentarzowi. No i trzeba będzie przetestować. Ta strona garażu wygląda fajnie. Ta wygląda trochę gorzej. Z ciekawostek wentylator wszedł za kozę i nic więcej nie będę modernizował. Za chwilę się zrobi ciepło i tyle z tego będzie. Jak to wygląda na tym szerokim kadrze? Idzie zmienić na zwykły? Idzie zmienić. No. Teraz trochę lepiej. Dajcie znać w komentarzu, jak jakość nagrań. Czy się poprawiła, czy się pogorszyła, czy jest ok. Ja się biorę za otwieranie garażu i wjeżdżanie busem, czy to w ogóle się uda. To musi być w miarę szybka akcja. W ogóle co to za pogoda? dziesiątego, jedenastego marca chyba nawet dzisiaj jest. A pogoda jest, no jak widzicie, śnieg sypie. Mogłoby już się zrobić ciepło, no ale nic na to nie poradzę. Nigdy wam chyba jeszcze nie pokazywałem, jak ten samochód pali. trzysta czterdzieści tysięcy przebiegu. Temperatura na dworze jest zero stopni, tak jak widzicie na liczniku. Luz wbity i lecimy. Stał około trzy cztery dni nieużywany w tym miejscu na dworze. zero stopni i palimy. No moim zdaniem nie ma się do czego przyczepić. Jak na trzysta czterdzieści tysięcy to jest super. Oblodzenie drogi. Możliwe. Dobra, wjeżdżam do garażu. Połowa sukcesu za mną. Teraz najważniejsza rzecz to długość. Ale chyba nie będę dojeżdżał do samego końca, tylko te ostatnie dziesięć centów to sobie go dopchnę, żeby no nie zniszczyć tego zderzaka, bo szkoda.
No i się udało. Tutaj jest dosłownie centymetr przerwy. Nawet nie widać za bardzo tego na kamerze. Tylko najważniejsza rzecz jest tutaj. Jak to będzie wyglądało? Biedna bądź dziura. To jest okej. Spokojnie, tu jest jeszcze z dziesięć centów zapasu. Kwestia tylko taka, czy się brama teraz zamknie. Bo jeżeli nie, no to... To jest lipa. Nie będę miał pomysłu innego. Chyba tylko i wyłącznie ją odkręcić i po prostu przystawić. Innej opcji nie widzę. O kurde, to jest największy fart w moim życiu. Patrzcie na to. Dosłownie na milimetry. Tam jest nawet nie centymetr. Ale się zamknie. Ale mam farta. No to teraz widać. Tutaj jest dosłownie centymetr przerwy. Ideał. No ale odynca bus mi nie wejdzie i to już jest lekki problem. Ewentualnie próbować wjechać pod kątem. Nie no kurde, dzień mi to dzisiaj już zrobiło. Teraz można zdjąć plastiki, żeby dzień się popsuł rdzawkami. Zapomniałem o jednej rzeczy, że ja z tydzień temu załadowałem na niego drewno i jeden worek jest mój, pozostałe dwa worki są kolegi. Dlatego mój super plan wjeżdżania tu za centymetry trzeba przerwać, żeby wyjechać i mu to zawieźć. Bo dzisiaj plan, plan jest taki, żeby wyciągnąć podłogę. Kurde, no jak to weszło, to mi dzień zrobiło cały. Aż chcę się tu dzisiaj robić do, do późnej nocy. Wszystkie zaślepki od progów będą wywalone i wszystkie te listwy, które widać dokładnie tutaj. To wszystko trzeba zdemontować, bo pod tym siedzi rdza. Prawdopodobnie w większości siedzi, więc nie wierzę, że w moim jej nie będzie. Dlatego trzeba będzie kombinować, co z nią zrobić. Czy wystarczy jakiś tam drobny odrdzewiacz i lekko psiknąć, czy trzeba będzie konkretniejszego lakiernika. Szybkie cięcie i drewna nie ma, chociaż trochę się go nie natargałem. Zobaczcie, jak wygląda to studio. Moim zdaniem no jest teraz super. Mam widoczność przede wszystkim, to było dla mnie bardzo ważne. Jeszcze będę miał mniejszą jedną lampkę do doświetlania sobie zakamarków. I co? Od, od czego tu zacząć? Trzeba by rozbroić to do końca. Czyli tak, plan na dzisiaj. Wytargać plastiki. Wszystkie niepotrzebne listwy muszę zdjąć. Pytaliście też, czy są na sprzedaż. No prawdopodobnie nie, bo one się mogą przydać w bagażniku, te listwy, i sobie je zostawię do końca budowy. Kolejną z rzeczy jest inspekcja progów. Jak one wyglądają, bo no nie widziałem wcześniej nigdzie na YouTubie tego, że tu są takie listewki. W sensie listewki, zaślepki. I te zaślepki powodują no to, że nic przez to nie widać. Dlatego tam dopiero się okaże, co tam jest. Fajnie mieć też dostęp do klipsów, które tam są, żeby te listwy czarne odrzucić. Biorę się po kolei za robotę. Może na pierwszy ogień nawet listwy pójdą. Najprostsza, przyjemna robota. Wiertło i roznitowywanie.
Ok, zdjąłem kamerę z gimbala, może nie będzie tak źle. Zdjąłem też te wszystkie osłony. No i moim oczom ukazało się coś, czego nie chciałem zobaczyć, czyli stojąca woda. Na szczęście nie widać śladów korozji. Chyba, bo to tak niby to rdza, niby taki kleik. Wszystko wyjdzie, jak się wyczyści. No ale stoi wszędzie w progach woda. Nie jest to dobry znak. Wszędzie wilgoć. Dokładnie, po całej długości. Trzeba będzie to jakoś porządnie zabezpieczyć, żeby tak dalej się nie działo. No i prawdopodobnie przetkać te wszystkie otwory, które o, nie wiem, czy tu widzicie, jest na czerwono. Na czerwono. Na czerwono to jest u mnie, ale tego nie nagra. Jest taki dziabąk wystający. I to tym dziabąkiem powinno spływać, no a nie spływa. I trzeba będzie to wszystko porobić. Tylko jak? Nie mam pojęcia. Tam dostęp jest taki, że do ręka wejdzie, także trzeba będzie szmatkę i, i lecieć po kolei. Trochę się nie spodziewałem, że to powiem, ale jest mi gorąco. No zmiana w kozie, którą zrobiłem, jest rewelacyjna. Jest taki upał tu w garażu. Bardzo dobrze, bo jakbym miał tu teraz marznąć, to lepiej niech jest gorąco. A co zmieniłem? Zgodnie z waszymi radami zatkałem komin. On nie jest całkowicie zatkany. To się wydaje, że on jest zatkany, chociaż jest za mało przytkany, bo dym teraz leci do środka. Ale tam od boku jest dosyć duża szczelina. No i mogę to sobie regulować odstawieniem tej blachy. I teraz żar w środku jest gigantyczny. Kilka drewek na godzinę schodzi, a ciepło okrutne w całym garażu. Zadowolony jestem i to dzięki wam, także dziękuję za rady. Stwierdziłem, że jak już rozbieram wnętrze, no to podłogę też trzeba wyjąć. I główkowałem się, jakim cudem zrobić to samemu, żeby wyszło tędy, a nie tylną bramą, bo no nie chcę tego wszystkiego otwierać po raz kolejny. A tu proszę, po ściągnięciu wykładziny taka niespodzianka. Podłoga też jest oryginalna. To jest zabudowa B O T. Nigdy o tym nie słyszałem, ale jest na tyle fajna, że jest dzielona. I teraz to już nie będzie problemu absolutnie żadnego z tym, żeby ją wytargać, bo jest w kilku kawałkach. Wystarczy wziąć i poodkręcać sobie te łączniki. Kurde, ciekawa ta zabudowa. Nie jest to taka byle jaka najtańsza zabudowa, tylko no faktycznie jeszcze wystawię na O L X-a. Może zwiększy budżet.
O kurde. Jak to trzyma? Tamten wpust zszedł szybciej, a ten będzie problematyczny. Może najpierw przód spróbować? Chyba tak. O skubani. Ja myślałem, że to, to będzie jakiś taki po prostu guma nałożona. Tam odeszło bardzo łatwo, dlatego tak myślałem, że to jest po to, żeby nie rezonowało. A to jest przyklejone i to tak konkretnie. Ta płyta nie chce odejść. Chociaż teraz jak już może jest sama, to powinna pójść. Cieszy mnie to, że, że ta zabudowa była zamontowana od razu i tutaj nie ma najmniejszej ryski na podłodze. Ona jest prosto z fabryki. W sensie była zamontowana prosto z fabryki, jak auto wyjechało. O, nadkola. Powinny już zejść. No i tutaj już ktoś coś wiózł bez nadkoli, bo trochę przyhaczył. Ale nie ma źle. Ocynk nie jest zdarty. Zdarty jest tylko lakier. A drugie? Uuu. Nie za ciekawie. Trzeba będzie zabezpieczyć. No kurde, trochę mi to nie pasuje do reszty samochodu. No nic, no widocznie im przeszkadzało nadkole i trochę porysali. To to są głupoty. W co drugim aucie tak jest. Powoli puszcza. O kurde, no nie chcę pójść, ja nie chcę niczym podważać, żeby nie wgnieść podłogi. Mam dylemata, co zrobić. Trzeba będzie czymś podważyć, no bo inaczej nie pójdzie, nie ma szans. Ręcznie tego nie zrzucę. Udało się. trzydzieści minut dobre straciłem na to. Nie chciałem podkładać tej brechy, tak jak już wcześniej mówiłem, żeby nie połamać ani tej płyty, ani przede wszystkim nie powgniatać sobie podłogi, bo wtedy nowa podłoga by nierówno dolegała. No muszę przyznać, że naprawdę mają porządne kleje. Bo tu w tym miejscu jak złapało, to jest nie do zerwania. Taką płytę też nie jest łatwo tak po prostu oderwać, także ten klej no mega plusa ma. Najgorsze jest to, że kurde, co ten gimbal robi? Dobra. Najgorsze jest też to, że te dziadostwa to mnie wszędzie prześladują. I nie dość, że na kąpieliskach, na plażach, to jeszcze nawet we własnym busie. Powoli busik przestaje mieć przede mną tajemnicę. No jedynie zostały listwy z takich niepewnych rzeczy. To dokładnie te czarne dziadostwa będą ściągane w następnej kolejności, a potem jedno wielkie odkurzanie i czyszczenie tej podłogi. Muszę sobie zamówić taki gumowy krążek, żeby te resztki tego kleju spróbować jakoś zedrzeć. Albo spró- spróbuję rozpuszczalnikiem, może przejdą. Język mi się plącze, bo się namęczyłem z tym dziadostwem.
Kolejny etap na dzisiaj to sprzątanie. I co prawda odkurzacz będę miał dopiero za dwie godziny. No ale przynajmniej miotełka i uczciwa praca, czyli no po prostu swoje trzeba wymiotłować. Nie ma takiej tragedii, to wszystko źle wyglądało, jak to było brudne. A jak to się w miarę umyje, no to już wygląda o wiele lepiej niż to, co było. A jak się to umyje całkiem, to będzie ładny busik. I ktoś mi kiedyś na YouTubie napisał, że ja się bardzo przejmuję tym busem, że przecież to jest używany bus i to jest normalne, że tak będzie. No i ma rację, ale z drugiej strony wydałem wszystkie oszczędności, jakie miałem na niego i no przejmuję się nim, stresuję się nim strasznie, tym stanem technicznym, bo szkoda wtopić tych pieniędzy. Dlatego no nie ukrywam, mam dosyć dużego stresa i, i przez to tak wszystko przeżywam. Może i trochę za bardzo, bo przecież to jest tylko buzy. Jak gdzieś będzie rdzewka, to się po prostu zrobi. No ale fajnie, jakby ich nie było. <laughs> No w kółko tak mam, nie? W kółko tak mam. Po prostu się z niego cieszę i, i tyle. Dlatego tak jestem przewrażliwiony na jego punkcie. Nie wiem, jakim cudem ja tego nie widziałem wcześniej, ale inwestycja powoli mi się zwraca. Jedna, druga monetka. Gdzie tu są dalej jakieś monecie? Tu jest kolejna monetka. I tu jeszcze widziałem dziabonga. Powoli się zaczyna wracać. O to właśnie w tej inwestycji chodziło. Pytanie teraz, jak się pozbyć tych wszystkich śladów po kleju? I no nie mam pojęcia jak. Na pewno by się dało tym krążkiem, tylko go teraz nie mam, a chciałbym już sobie wyczyścić podłogę na gotowo. I na pierwszy ogień idzie aceton techniczny. No i blachę czyści świetnie, ale kleju nie ruszy. Nie ma praktycznie szans, żeby cokolwiek tu zdziałać acetonem. Dobra, nie ma co się bawić. Najpierw najważniejsza rzecz to nitro. Ale fajnie pachnie. Dobra. Hop. I lecimy. Jak już nitro nie zmyję, to nic mocniejszego raczej nie będę miał. Ale pod nitro, o, coś może.
Nie, nie ma możliwości, żeby to ruszyć. Tylko i wyłącznie skrobanie pozostało. Nic innego nie wchodzi w grę. No tak jak wszędzie widać, jest cały uwalony. I czeka mnie szmatka, ciepła woda i znowu jakieś czterdzieści minut szorowania wszystkiego dokładnie. Tak, żeby było idealnie. Tam, gdzie się da dojść. Bo tam, gdzie się nie uda, to trzeba będzie coś innego wymyślić. Jednak drobna zmiana planów. Trzeba tylko te grubsze takie brudy pomyć, bo potem finalnie i tak trzeba będzie to wszystko jeszcze umyć, odtłuścić, ten brud zostaje na tych szmatkach, także to i tak trzeba będzie na pięć razy myć. Biorę się tylko za ten grubszy brud. No i wychodzą pierwsze dziwne rzeczy. Takie maleństwa, jak na przykład to. Ale to chyba kojarzę. To jest taka mini wgniotka. Jedyna na całym aucie wgniotka jest. I to jest chyba ona. Tutaj ją widać. Trzeba będzie zabezpieczyć to, żeby dalej nie korodowało. No i tak będę sobie mył i wyszukiwał, gdzie tu trzeba coś zrobić. Bardzo ważne, żeby takie rzeczy zrobić przed izolacją. No bo po już będzie <laughs> za późno. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale siedziałem tutaj jakiś czas i nie widziałem tego, że jedno z drewek przytkało mi moją przysłonę na komin i jest tu wszędzie pełno dymu, aż gryzie w gardło, ale no nie widać tego na kamerze. Widać, że jest lekko za mgłą, ale nie tak jak jest w rzeczywistości. No kurde, teraz nie będę wietrzył, bez sensu. Powoli sobie wszystko myję, ale... No nie, muszę najpierw ściągnąć listwy, bo to mi nie da spokoju. Ściągnę sobie te boczne listwy, tylko popatrzę jeszcze jak. Z tego co już widzę, to na pierwszy rzut oka wystają tutaj dziadostwa od montażu ich, także nie będzie to jakieś bardzo skomplikowane, a za nimi może być prawdziwa rdza, bo to jest dla mnie najważniejsze dzisiaj. Sprawdzić wszystkie rdzewki w tym aucie, żeby w razie czego to auto zdążyło iść w miarę szybko do, do lakiernika na jakieś takie drobne popraweczki. Teraz jestem po tej mniej dostępnej stronie busa, gdzie już jestem przy samej ścianie. Powyciągałem sobie część tych wczasków. Wszystkich się nie da, więc trzeba będzie kupić nowe. Ale powoli trzeba zacząć wyrywać, byleby tylko plastiku nie złamać. Nienawidzę zaczasków. Zawsze mam stresa, co się stanie. Cyk. Jeszcze raz, no.
Dobra, zlazło. Wszystkie mocowania ok. Listwę się wykorzysta z powrotem. Ale to, co mnie cieszy, to tu wcale nie ma dużo rdzy. No niestety jest, ale nie aż tyle. I prezentuje się to w miarę fajnie. Nie ma tutaj większych ognisk korozji. Tutaj są drobne takie purchelki, ale myślę, że to się obędzie bez mechanika. I tyle to sobie polakieruję po prostu tutaj w garażu. To są rzeczy i tak niewidoczne. Lecę ze wszystkimi listwami do, dookoła. No i chyba już wszystko będzie w busie. Będzie można powoli robić izolację. Dobra. Próbowałem te listwy wymyć szmatką, ale to mija się z celem, tylko się brud rozmazuje. Trzeba wsiąść i jechać na myjnię tym raza porządnie. Także jadę do sklepu, na myjnię, a potem finalne ocenienie, jak on wypada z rdzą. Którąś godzinę już tutaj siedzę i przydałoby się coś zjeść. Dlatego sposób garażowy, prosto z kozy będą genialne tosty. Te już się w miarę ładnie przyrumieniły, zaraz będzie można jeść. Szkoda mi czasu, żeby iść do domu. Po czyszczeniu tutaj rewelacja, tu rewelacja, drzwi, rewelacja, ale to, co się podziało z tyłu, będzie chyba wymagało, wymagało Jarka, bo dziwne rzeczy się tu podziały. Po pierwsze, to jakieś drobne takie wykwity korozji, ale to nie jest jeszcze takie złe. To się zabezpieczy, tak jak tu, i będzie ok. Natomiast problemem i rzeczą taką dosyć dziwną jest to, co się stało tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać na film, filmie, ale tutaj normalnie się rozczepiły te, te blachy. No i teraz nie wiem, co z tym dalej zrobić. Trzeba by to jakoś zabezpieczyć i tą oryginalną gumą, gumą jakoś coś tu podziałać. Tu też widać lekkie purchelki, przydałoby się to od razu zrobić. Chyba mnie czeka wizyta u Jarka, bo nie wiem, co dalej. No trzeba będzie się zastanowić. Dlatego na dzisiaj już nie mam tutaj co robić. Wszystko sobie odkryłem. Co zostaje do roboty? Progi. Progi trzeba będzie odszczelnić jakoś, bo są zbyt szczelne na dole i wodę trzymają. Ale to myślę, że kwestia tych gumek, wyciągnięcia i, i tam przeczyszczenia ich odpowiednio. Także to jest prawdopodobnie tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak mi się coś udało z tego skleić, no to będziecie to mieli na czternastą live, na godzinę dziewiętnastą standardowo.
Taki odcinek o niczym, o niczym, no ale takie są początki. Podstawa to blacharka, jeżeli tego nie będzie, nie wiem, ile to zajmie zrobienie, ale no to musi być zrobione, bo bez tego no to głupota jest dalej cokolwiek robić. Podstawa to blacha, ona musi być zdrowa.